Dzień dobry, witamy z Senatu Rzeczypospolitej Polskiej. Ze mną poseł Krzysztof Mulawa, a dzisiejszy temat to afera wizowa. Odbyła się debata na sali plenarnej nad sprawozdaniem z prac komisji, która zajmowała się aferą wizową. No, byłeś uczestnikiem, tak, tych prac, widziałeś to od wewnątrz. Czy ta komisja cokolwiek ustaliła, czy prawdą jest to, co mówią może posłowie PiSu, którzy twierdzą, że to była jedna wielka wydmuszka, nic nie udowodniono, tak naprawdę wszystko zmyślono, nie ma żadnej afery, nic, nic z tego nie ma. Jak to wyglądało twoim okiem, tak od wewnątrz?
Dzień dobry, cześć Krzysztofie, bardzo dziękuję za zaproszenie. E, oczywiście afera była, bardzo dobrze, że ta komisja powstała, to trzeba przede wszystkim podkreślić. Znaczy oczywiście do, do opinii publicznej, zacznę od takich powiedzmy faktów medialnych, czyli do opinii publicznej często y, też przebijały się nieodpowiedzialne takie wypowiedzi, zachowania niektórych członków komisji, czy, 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 czy też świadków, które miały na celu obniżenie rangi tej instytucji, jaką była Komisja Śledcza, ale dla tych posłów, którzy chcieli rzeczywiście poznać prawdę, chcieli przejrzeć to, to dziesiątki tysięcy stron akt, to ta komisja naprawdę miała sens. Naprawdę miała sens i z perspektywy mojej, patrioty, narodowca, jestem bardzo zadowolony, że, że akurat ja w tej komisji brałem udział, że byłem członkiem, bo dzięki temu dowiedziałem się, że polskie państwo kompletnie, i już poznałem to z dokumentów, nie tyle powiedzmy z, z autopsji w rozumieniu takiej, tego jak widziałem, jak Warszawa wygląda, jak Warszawa się zmieniła, jak inne, inne mniejsze miasta się zmieniały, to ja zobaczyłem w dokumentach, kto jest winny e, e, temu, że Polska w bardzo szybki sposób podąża. Choć raz bym chciał, żeby, żebyśmy nie podążali za krajami Europy Zachodniej, ale Polska niestety podążała w kwestiach imigranckich.
To zaraz ten wątek rozwiniemy, ale faktycznie byłeś chyba tym najlepszym kandydatem z naszej strony do pracy w tej komisji, bo nie dość, że warszawiak tutaj mieszkający człowiek jednak, no to też przewodniczący naszego parlamentarnego zespołu do spraw nielegalnej imigracji, tak? Czyli jednak dla nas, dla narodowców temat w ogóle masowej imigracji jest bardzo kluczowy. Wiele miesięcy temu założyliśmy wspólnie ten zespół, którego ja również jestem członkiem, ty jesteś przewodniczącym, więc wszystko tutaj się ze sobą zgadzało.
Tak.
Nie wiem, co było pierwsze, jajko czy kura, czy najpierw byłeś w komisji?
Najpierw komisja wizowa.
Najpierw komisja wizowa, dobra.
To było jajko albo kura.
<laughs> No dobra. No ale to tak tylko słowem wtrącenia Tak. i, i oddaję głos, bo mówiłeś o tym, że teraz już wiadomo, kto jest winny tej całej sytuacji.
Oczywiście winne, winne jest całe państwo polskie, ale państwo polskie rządzone było przez Prawo i Sprawiedliwość przez osiem lat. I chcę powiedzieć, chcę podać kilka faktów. Może ja jestem w ostatnich dniach bardzo mocno atakowany, szczególnie i niestety bez argumentów, raczej jestem oczerniany i, oczerniany i bardzo mocno, bardzo wiele epitetów pod moim nazwiskiem pojawia się w mediach społecznościowych, tylko dlatego, że podałem podczas wystąpienia na sali plenarnej, kiedy kończyliśmy pracę komisji, komisji wizowej, podałem wiele faktów. Podałem wiele faktów również liczbowych. Z liczbami co do zasady nie powinniśmy dyskutować, nikt nie powinien dyskutować, ale niektórzy zapatrzeni w Prawo i Sprawiedliwość ich wyznawcy, bo to nie są, nie są wyborcy, nawet są wyznawcy, nie chcieli tego przyjąć, więc do liczb. Krzysztofie, ironicznie, ja bardzo często poruszam się ironią, możemy sobie pogratulować, bo Polska była przez wiele lat rekordzistą Europy. Tak, byliśmy rekordzistą Europy, tylko niechlubnym, niestety niechlubnym, ponieważ Polska od kilku lat była rekordzistą Europy w na przykład w ilości przyznawanych pierwszych pozwoleń na, na pobyt.
No tak.
W dwa tysiące dwudziestym pierwszym, nie sięgajmy nawet dalej, bo będzie jeszcze gorzej, dziewięćset siedemdziesiąt tysięcy obcokrajowców, w dwudziestym drugim to było siedemset tysięcy, a w dwudziestym trzecim sześćset czterdzieści tysięcy.
Mhm.
I tutaj jestem zawsze przy tym atakowany, no ale to byli Ukraińcy i Białorusini. Otóż, szanowni państwo, nie, to nie byli tylko Ukraińcy i Białorusini. Powiedzmy o ostatnim roku, gdzie mamy za cały rok dane, czyli dwudziestym trzecim, z tych sześciuset czterdziestu tysięcy cudzoziemców, bym powiedział jedynie trzysta tysięcy to byli obywatele łącznie Białorusi i Ukrainy, nawet więcej było Białorusinów, a pozostałe ponad trzysta tysięcy tych pierwszych pozwoleń trafiło do obywateli wszystkich krajów. Po tysiąc, po dziesiątki tysięcy obywateli Syrii, Senegalu, Iraku, Pakistanu, Tadżykistanu, Uzbekistanu, wszystkich krajów, krajów na świecie. I również oczywiście ogromne ilości trafiały również tych pozwoleń do obywateli krajów muzułmańskich z tak zwanego wysokiego ryzyka migracyjnego. To są pierwsze pozwolenia. Powinniśmy rozróżnić pozwolenia od wiz. I teraz o wizach. Drugi fakt. Za dwa tysiące dwudziesty drugi i dwa tysiące dwudziesty trzeci łącznie do obywateli krajów stricte muzułmańskich, stricte muzułmańskich trafiło ponad trzysta tysięcy, trzysta tysięcy wiz. I teraz, i teraz kto rządził? Powiedzmy znowu sobie o, o faktach. No rządziło Prawo i Sprawiedliwość, które miała wszelkie argumenty do tego, żeby prowadzić w jakiś sposób tą politykę imigracyjną. I Prawo i Sprawiedliwość jest rekordzistą nie tylko Europy w przyznawaniu y, tych pierwszych pozwoleń w kwestii, w kwestiach wizowych, ale jest przede wszystkim rekordzistą Europy, a może nawet świata w hipokryzji, bo oni przecież, Krzysztofie, jesteśmy nadal młody, młodymi ludźmi i do końca życia będziemy młodymi duchem, ale przecież dziesięć lat temu Prawo i Sprawiedliwość zyskało wielkie poparcie społeczne wtedy, kiedy, i będę mówił o hipokryzji, wtedy, kiedy kłóciło się, kolokwialnie mówiąc, z panią, panią Ewą Kopacz, przedstawicielką tej strony tuskowej, platformerskiej, o tym, że oni nie przyjmą siedmiu tysięcy migrantów.
dziesięć lat temu nie chcieli przyjąć siedmiu tysięcy imigrantów, a przez sam jeden rok, sam jeden rok, dwudziesty trzeci, przyjęli sto razy więcej.
Tak, tak, tak.
Jeden rok.
To zaczęło się od siedmiu tysięcy, ale to przez lata tak naprawdę obserwowaliśmy, że Prawo i Sprawiedliwość używało tej retoryki antyimigracyjnej, tak?
Bardzo skutecznie.
Przecież ten jeden z polityków jest znany z tego zero, zero illegal migration, tak?
Zero. Tak, zero.
A potem, tak jak ja mówiłem na mównicy, tak, że no to zero to, to, to jest, może i macie zero, ale to jest zerowa wiarygodność, tak, w tym temacie imigracji, bo najpierw używaliście takiej retoryki właśnie, narracji antyimigracyjnej, a przymykaliście, czy zamykaliście w ogóle oczy na całkowicie na masową imigrację.
Oni i zamykali oczy i otwierali imigrację.
Tak, tak, to było, dla mnie to było niesamowite, obserwując to w ogóle, że można cały czas utrzymywać taką niby zamkniętą narrację, podczas gdy się prowadzi najbardziej otwartą politykę, jaką ja miałem za swojego życia możliwość w ogóle obserwować, tak?
Łącznie. I Polska, i cała Polska, i cała Polska. Yy, powiedzmy sobie jeszcze panu Dominiku Tarczyńskim, który w niektórych kręgach prawicowych zyskuje wielkie, zyskał w ostatnim czasie wielkie poparcie, ale przecież to jest, to jest osoba, która kompletnie nie rozumie, na czym polega imigracja, na czym polega problem. Kompletnie. Znaczy, po pierwsze, rzeczywiście to zero illegal immigration, on nawet powiedział w to, co wierzy, to znaczy dla tego człowieka, ja przypomnę, że kilka miesięcy temu pojawił się taki filmik, gdzie on ściskał się i, i, i całował jak Breżniew z imigrantem, który przyjechał tutaj do Polski, po tym jak dowiedział się, że on jest legalny. To znaczy dla pana Dominika Tarczyńskiego nie ma znaczenia, że Polska przyjęła y, największe ilości imigrantów w całej Europie. Zresztą tak jak kiedyś Francja popełniła ten błąd i oni Francja również przyjęła wszystkich tych imigrantów legalnie.
Tak.
Pan Dominik Tarczyński nie wie, że, że jedynym argumentem do tego, żeby krytykować migrację, nie jest to, czy dany imigrant jest legalny. Kwestią najważniejszą, fundamentalną, którą niestety on i jego cały obóz polityczny chyba nie wie. No, być może jest kilku polityków, którzy rozumieją to, ale na pewno nie pan Dominik Tarczyński i decydenci w samym PiSie. Nie jest to, czy imigrant jest legalny, tylko jest skala i masowość tej imigracji. Bo ja tak naprawdę nie widziałbym, przewrotnie mówiąc, problemu, gdyby do Polski trafił jeden nielegalny imigrant, a widzę już problem, kiedy do Polski PiS puszczał kilka legalnych milionów imigra- imigrantów i kompletnie nie zdała egzaminu, bo nie wprowadziła jakiejkolwiek instytucji, ale to jest kolejny wątek, mam nadzieję, że też poruszymy, do tego, żeby jakakolwiek instytucja i liczyła imigrantów i chcia, chciałaby zliczyć, chciałaby pod, odpowiedzieć nam na pytanie, jakbyś chciał mnie zadać, zadać mi pytanie, ilu w Polsce jest imigrantów i tych legalnych i nie.
Nie wiadomo.
Nikt tego nie wie, Krzysztofie. Nie dlatego, że ktoś nie ma dostępu do informacji, bo te informacje są tajne, tylko dlatego, że PiS nigdy, PiS niko, nie interesował się nigdy tym, żeby tych imigrantów i zliczyć, i w jakikolwiek sposób kontrolować. Czy, on, czy po tym, jak imigrant przyjdzie do nas legalnie, bo nie mówię, legalnie wszystkich wpuszczali, po dziewięćdziesięciu dniach ten imigrant, przypominam, że staje się nielegalnym. My tego nie wiemy, o ile jest takich ludzi.
Tak. No, ogólnie tutaj przywództwo Prawa i Sprawiedliwości w zasadzie się skompromitowało, tak, w tej sprawie imigracyjnej, bo akurat pan Dominik Tarczyński, no to jest jeden z wielu polityków, a mam takie przekonanie, że to przywództwo PiSu właśnie nie, kompletnie nie rozumie zagadnienia, ponieważ oni się tak bronią, że komisja albo nic, albo nie za wiele udowodniła, ponieważ tam nie było nic nielegalnego.
Wielu.
No kiedy my właśnie mówimy, ale to nie chodzi o to, czy to było legalne, czy nielegalne, tylko o to, że to zjawisko...
Tak, tak. Albo nie tylko chodzi, nie tylko, albo nie tak.
Tak, no nie tylko, no nie, nie tylko, słuszna poprawka. Natomiast głównie chodzi o to, że to było po prostu zjawisko masowe.
Tak.
I na skalę, tak, w, ża- w, żadną, w żadną stronę nie, nie, niekontrolowane, to istotne też, żeby to zaznaczyć.
Masowe i niekontrolowane, Krzysztofie, znowu to jest ważne.
I, i, i ja zauważyłem, że kilku polityków, tak, takich powiedzmy z dalszego rzędu PiSu, oni podzielają ten nasz punkt widzenia, że tak naprawdę to masowość jest tutaj tym kluczowym problemem.
I znowu się wtrącę. Oni nie tyle podzielają, tylko oni po prostu wiedzą, jak jest, rozumieją.
Tak, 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 tak. Część rozumie, ale właśnie to samo, sam ten trzon, to ta grupa, która nadaje ton w PiSie, przywództwo zupełnie się skompromitowało i oni dalej w to brną. Ja tego nie mogę zrozumieć, dlaczego oni w to brną. Przecież wystarczy spojrzeć na nasze polskie ulice, zobaczyć, jak to teraz wygląda, jak wiele, jak zmieniła się po prostu ta tkanka narodowa, tak? Społeczna, jak wielu mamy w tym momencie imigrantów.
Mhm.
No i nie można udawać, że tego nie ma, tak?
Tak.
A tutaj oni uprawiają taką politykę, że i skoro nie jesteście nam w stanie nic udowodnić, nie macie na nas żadnych kwitów, to nie ma żadnego zjawiska ewolucji, tak, w społeczeństwie.
Tak. Wiesz co, i ty i ja się trochę nabieramy w tym, w tym wszystkim, bo, bo zastanawiam się, dlaczego oni tego nie widzą. Znaczy, Krzysztofie, a czy rozpatrujesz takie rozwiązanie, że oni po prostu nie widzą nic w tym złego, ci decydenci, oni po prostu wiedzą, jak jest i oni się z tym zgadzają ze swoją polityką. To znaczy, dla nich nie ma na, naprawdę problemu w tym, że oni przyjęli takie ilości imigrantów i oddali kompletnie ten ruch imigrancki w, w takie ramy niekontrolowane, właściwie bez ram. Być może oni po prostu, być może my oczekujemy od nich, że oni powinni, jako to, że oni się sami nazywają prawicą, to oni powinni to rozumieć, wiedzieć i być może oni wiedzą to, co rzeczywiście oni tak myślą.
Nie wiem, ale
To może być ta kwestia.
dobrze, tylko to Platforma mówiła, że przyjmijmy wszystkich, a potem sprawdzimy, kim oni są.
Bo Platforma mu... A Platforma.
A PiS przecież oponował, tak? Zupełnie stał jakby po drugiej stronie, retorycznie.
Być może ewaluował, ale być może ewaluował.
A, a wyszło na to, że teraz też w sposób niekontrolowalny, tak, masowo przyjęli wszystkich, którzy chcieli tu przyjechać, bez sprawdzania, kim są, bo tak jak mówisz, nie wiadomo nawet, ilu ich jest w Polsce.
To ja mogę powiedzieć jeszcze o kilku faktach, nie wiadomo, kim są, proszę bardzo.
Mhm.
Jednym z elementów, który poruszałem na mównicy, było to, wcale nie najważniejszym, ale jest rzeczywiście coś takiego, że my sprawdzaliśmy chociażby Pod, imigrantów pod kątem przestępczości, ale sprawdzaliśmy w tak zwanym S I S-ie, czyli systemem, systemem do, do spraw weryfikacji bezpieczeństwa w strefie Schengen. To znaczy, jeżeli cudzoziemiec chciał przyjechać, a był wcześniej w strefie Schengen, no to my sprawdziliśmy, czy on wcześniej popełnił u nas przestępstwo, ale absolutnie nie sprawdzaliśmy, czy on w kraju swojego pochodzenia był przestępcą. A to jest ten klub, czyli każdy, który nowy przyjeżdżał, właściwie nie był weryfikowany. To jest carte blanche, tak, oczywiście był jeden z wielu elementów, ale pozwól, że jeszcze wrócę do kilku, kilku wątków, jeżeli, jeżeli mogę.
Carte blanche od razu, tak. Tak, oczywiście.
Yy, proszę bardzo. Yy, PiS, to jest niesamowite. Doszliśmy jako komisja, właśnie to jest bardzo dobre, że komisja została powołana, mieliśmy dostęp do wszelkich informacji, również z M E Z-u i, i PiS szykował rozporządzenie, uwaga, rozporządzenie <laughs> i oni chcieli, oni chcieli po raz pierwszy ubrać to w ramy jakieś. Oni szukali, szykowali, już ja widziałem to rozporządzenie, rozporządzenie, że oni chcą przyjąć, uwaga, czterysta tysięcy imigrantów rocznie. Chcieli przyjąć czterysta tysięcy imigrantów rocznie z krajów, wymienili te kraje i to były kraje największe imigranckie. Indonezja, Pakistan, Uzbekistan i tak dalej, i tak dalej. Oni chcieli to całkowicie zalegalizować, prawda? Ale teraz drugi.
No nawet brzmi, jakby mieli taki sobie cel wyznaczyć, tak?
Tak, no bo to był cel. Nie, nie, to nie jakby, tylko oni chcą postawili za czterysta tysięcy imigrantów, ale lepiej. Oni chcieli jeszcze zrobić kolejną rzecz. Oni Oni chcieli zrobić tak zwane perpetuum mobile, żeby to samo się nakręcało. Fantastyczni ludzie. Oni chcieli do Polski zalegalizować i zorganizować cały, cały proces tego, żeby ci ludzie, czyli przez dziesięć lat liczymy dziesięć razy czterysta tysięcy, cztery miliony cudzoziemców, imigrantów do Polski. Brawo. I teraz, co miałoby, co miało napędzać ten, e, e, tą machinę? Z drugiej strony, po pierwsze rozporządzenie, a z drugiej strony to było Centrum Decyzji Wizowych, czyli R A U, pan minister Rau e, chciał powołać centrum, powołał Centrum Decyzji Wizowych, które to miało zatrudniać ludzi, którzy bez weryfikacji, bez sprawdzenia tak naprawdę bezpośredniego imigrantów będą klepali wizy tutaj w Polsce, nie tak jak było wcześniej w konsulatach, tylko oni chcieli klepać tutaj w Łodzi decyzję na podstawie tego rozporządzenia. Czyli rozporządzenie legalizuje, a ludzie, ludzie, którzy nie będą oglądali tych cudzoziemców, będą ich po prostu legalizowali, przybijając pieczątkę wjazdową do Polski. No tak chcieli ten ruch zorganizować i na szczęście w związku z tym, że komisja na początku, że jeszcze nawet nie chodziło o komisję, przepraszam, że wybuchła ta afera medialna z panem Wawrzykiem, to oni wycofali na prędce te, te rozporządzenie, chcieli nawet wyrzucić ze swoich stron, żebyśmy nie dowiedzieli się, nie udało się im to. My doszliśmy do tego, do tego rozporządzenia.
Mhm.
No, jest wiele, wiele naprawdę elementów. Mogę jeszcze o jednym, wizy studenckie. No, wizy studenckie oczywiście w cudzysłowie, bo to nie były wizy studenckie, czyli to nie byli studenci, tylko to byli ludzie, którzy po prostu płacili określoną liczbę, e, określoną, określoną kwotę, kwotę wyrażoną przeważnie w dolarach albo w euro. Oni <laughs> w niektórych uczelniach, które służyły właściwie tylko na, do tego, bo to tam dziewięćdziesiąt procent było pokazanych studentów, niby studentów, oni po prostu składali papiery na tę uczelnię, że będą chcieli studiować. Oni nie pojawiali się w ogóle, ani razu. Oni nawet nie odebrali indesu. Nie musieli się pojawiać i się nie pojawiali. I oni po prostu przyjeżdżali sobie do Polski po prostu w tej ścieżce imigranckiej. I znowu, to jest znowu legalna. PiS tego nie przyblokował, więc to odbywało się właściwie wszystko legalnie. PiS nie zablokował, oni płacili kilka tysięcy, dostawali pozwolenie na studiowanie, przyjeżdżali i rozpływali się na Okęciu, rozpływali się. Krzysztof, oni trafili do Gdyni, do Warszawy, do Siedlec, gdzieś na prowincję, albo wyjechali sobie za granicę. To, to, to jest tak zwana migracja pisowska, całkowicie legalna i masowa i niekontrolowana.
Tak, no to jest wielki grzech w zasadzie tego poprzedniego rządu i najsmutniejsze jest to, że Polska dalej będzie trawić taka nieodpowiedzialna polityka migracyjna, bo po tym rządzie no też nie możemy się zbyt wielu rzeczy spodziewać. Donald Tusk ogłosił swoją strategię migracyjną jakiś czas temu. My się z nią bardzo wnikliwie przecież zapoznawaliśmy i w tym wydawa- wydawałoby się znowu dosyć antyimigracyjnym sosie
Oczywiście. Mhm.
jest jednak mechanizm legalizacji dotychczas nielegalnej imigracji. Tak. Tam w zależności od tego, kto jak rozumie pewne słowa, może sobie wypełnić swoją interpretacją ten dokument i ja się tak śmieję, że ta strategia migracyjna jest trochę jak horoskop. Każdy, kto go czyta, to tak uważa, co tam chce.
Tak. Każdy się z tym będzie zgadzał.
Każdy się z tym zgadza, no bo na przykład trzeba prowadzić racjonalną albo roz, w rozsądnym wymiarze politykę imigracyjną. No i my uważamy, tak, super, bo według nas rozsądna to jest zero, <laughs> tak?
Co to oznacza? Co to oznacza?
A, albo minimalna, a według nich rozsądna to jest na przykład maks, pięć milionów.
To, tak. Celowana. pięć milionów. pięć milionów.
I każdy jest zadowolony, jak słyszy, że trzeba prowadzić rozsądną. I takimi trikami został naszpikowany w zasadzie ten dokument.
Tak.
Także każdy, tak jak mówię, każdy, kto czyta, to dowolnie może go zinterpretować, ale tutaj kierunek jest ewidentny, jasny. Przecież no, przez te wszystkie lata prowadzenia polityki przez Donalda Tuska już dobrze wiemy, w którą stronę będzie chciał podążać. I, i no, ja nie mam tutaj chyba żadnych złudzeń co do tego rządu.
Nie można mieć żadnych złudzeń, bo rzeczywiście jest ten dokument, każdy może sobie interpretować, jak bardzo słusznie, bardzo słusznie powiedziałeś. E, więc patrzmy na czyny. Więc patrzmy na czyny. Pan premier Donald Tusk z jednej strony, na jednym oddechu mówi, że no nie, z, pakt migracyjny do kosza, nie zgadzamy się z tym, ale na drugim oddechu przecież e, zezwolił na to, żeby w Polsce e, powstało czterdzieści dziewięć centrów integracji cudzoziemców, co jest emanacją, po prostu jest najzwy-, najzwyklejszą emanacją paktu migracyjnego, czyli z jednej strony mówi, nie zgadzam się, a z drugiej strony robię wszystkie, będę robił w Polsce, w Polsce wszystkie elementy, które będą składały się na pakt migracyjny, Na drugim oddechu, a trzeci oddech, również nieświeży oddech, jak to powiedziałem z mównicy, jest taki, że przecież nadal ten człowiek zezwala organizacjom takim jak Grupa Granica na funkcjonowanie na granicy polsko-białoruskiej i de facto pomagania, pomagania w nielegalnej imigracji i ludziom, którzy zostali przesłani przez Łukaszenkę na naszą wschodnią granicę, to znaczy polski strażnik graniczny, polski policjant, polski żołnierz. Oni wszyscy dbają o to, żeby granica była szczelna, a ci wszyscy hipokryci, bo oni myślą, że są przedstawicielami fundacji humanitarnych, oni są po prostu sabotażystami. Oni wszyscy próbują tych imigrantów tak przekierować, żeby oni trafili gdzieś właśnie do różnych polskich miast albo wyjechali za granicę. Także pan Donald Tusk pokazał dokument, ale popatrzmy na, na faktyczne czyny pana premiera Donalda Tuska, żeby poznać jego prawdziwe intencje.
No dobrze, no to podsumowując, mamy obecnie rząd, który w zasadzie realizuje tę nowoczesną unijną agendę, więc tutaj zero złudzeń. Poprzedni rząd, no niestety, ale no nie wywiązał się ze swojego zadania. Wygląda na to, że PiS zupełnie inaczej definiuje ten interes narodowy niż, niż my. Więc mamy dwie bardzo duże siły polityczne w polskim Sejmie, które zupełnie rozmijają się z bezpieczeństwem Polaków.
Tak.
Także duże wyzwanie dla nas na te najbliższe miesiące, na najbliższe lata polityki. No my zdecydowanie będziemy bronić tutaj bezpieczeństwa polskich miast i dbać o tę spójność społeczeństwa polskiego.
Ja jeszcze jedną rzecz powiem, dlaczego to jest w ogóle ważne? Dlaczego to jest ważne? Bo to oczywiście chodzi o bezpieczeństwo i kobiet, i mężczyzn również w Polsce. To chodzi o to, żeby Polska pozostała Polską, ale przecież imigracja, tak samo jak sprzedaż ziemi, to są, to są rzeczy, które praktycznie są nieodwracalne. Bo, bo, bo ja nie chcę kogoś tutaj spowiadać, być spowiednikiem.
Nieodwracalne, tak, tak.
My możemy podjąć jakąś złą decyzję finansową, która będzie nas kosztowała, nie wiem, nawet ogromne pieniądze, miliard złotych, prawda? Możemy tą decyzję podjąć źle, znaczy nie chciałbym, żeby tak było, ale ta decyzja prawdopodobnie jest odwracalna w rozumieniu takim, że my jak będziemy dalej narodem pracowitym, to odrobimy tą stratę, nieodpowiedzialną stratę, ale w przypadku czy sprzedaży, sprzedaży ziemi, czy w przypadku jak wygląda, będą wyglądały nasze miasta, jeżeli sprowadzimy, będziemy nadal sprowadzali miliony imigrantów, to tego się już nie zmieni.
Tak.
Polska nie będzie Polską.
No nie, niech każdy może się zastanowić, tak?
Dlaczego to jest bardzo...
Jak cofnąć imigrację? Co? Spakować ich w pudełka i odesłać gdzieś?
Jak będziemy nadal, jak będziemy...
No nie da się, tak?
Nie chcę proszę kolejnych wątków, ale nie da się. Francja, Niemcy, yy, Wielka Brytania pokazuje, że raz popełniony błąd jest błędem nieodwracalnym.
Tak.
I dlaczego, dlatego to jest bardzo ważne.
Tak, jasne. Dobra, super. Bardzo Ci dziękuję za e, odwiedziny w, na, na moim kanale.
Bardzo dziękuję. Dziękuję za podniesienie tak ważnego tematu. Bardzo dziękuję, Krzysztofie.
Tak. E, I dziękujemy za obejrzenie. E, mamy nadzieję, że do końca, skoro dotrwaliście do tego miejsca, to na pewno e, interesujący materiał. Także jeszcze raz dzięki.
Bardzo dziękuję.
E, do zobaczenia kolejnym razem. Miłego dnia.
Do widzenia.